W jaką rolę nigdy byś się nie wcieliła, w ewentualnie jakiejś piosenki byś nie podjęła się wykonania?
Gdyby to była postać jakaś taka skandaliczna, gdyby wymagało to ode mnie roznegliżowania się, no już nie jedna piosenkarka rozbierała się, czy na scenie, czy, czy w danym teledysku, także na pewno tego bym się nie podjęła.
Teraz, bo mogę powiedzieć, czego bym się nie podjął teraz. Teraz bym się na pewno nie podjął e, Christiny Aguilery, Beyoncé, e, Pavarottiego, e, Bocelliego, dlatego że to są, to są osoby, które mają tak wspaniały warsztat, tak, tak wielką, e, wielką moim zdaniem wartość niosą e, zarówno wokalną, jak i sceniczną, że, że ja czuję, że, że to nie, nie, nie byłbym wypłacalny.
Ch- Chyba nie ma takiej piosenki, której bym nigdy nie wykonała. E, jakby wszystko traktuję jako wyzwanie i podejmuję się tego wyzwania, lubię je zresztą. E, natomiast czy jest taka rola może, której bym się nie podjęła? Pewnie jakieś, jakieś takie mocno rozbierane i mega kontrowersyjne rzeczy. E, musiałabym się zastanowić, jeżeli byłaby, byłby ku temu powód, jakaś taka idea, która by za tym stała, to tak, e, ale to jest wszystko właśnie do przedyskutowania.